Skrzypce składają się z czterech strun. E, A, D i G. I takie dźwięki powinniśmy uzyskać. Może nam pomóc w strojeniu tuner. To jest takie urządzenie. Mniej więcej tutaj się ustawia. To już można zobaczyć konkretnie, jak to wygląda w instrukcji. To pokazuje światełkiem, czy jest na przykład dobre A. Też również na internecie są różne podane dźwięki, jak A, D, G, E. Ja może teraz tylko dla przykładu krótko zagram, jak to powinno stroić. A, D, G, E. To jest smyczek. Tutaj włosie. Najczęściej jest z włosia końskiego, ale może też być syntetyczne. Rękę do trzymania smyczka ustawiamy w ten sposób, luźno, żeby zwisała tak, jakby, jakbyśmy chcieli zapukać. Mały palec powinien być mniej więcej tutaj. To też zależy od budowy ręki. Tutaj dwa palce i wskazujący, opierający się tutaj. Wszystko na środkowych paliczkach. Kciuk zaokrąglony. O, tu z tej strony nie do dziurki, ale tutaj. Całość wygląda mniej więcej w ten sposób. Smyczkiem ruszymy nadgarstkiem, palcami i tu tą częścią ręki, nie całą, <laughs> tylko tutaj. Może teraz krótko zademonstruję, jak to wygląda. Mam nadzieję, że udało się obejrzeć trzy części filmu, z którego każdy mógł coś wynieść dla siebie. I ja zapraszam na lekcję.